Jestem Marta, mam osiemnaście lat, jestem uczennicą i w tym roku wybieram się na studia, będę pisała maturę i tak naprawdę będę wybierać, co dalej. Żeby wyrazić siebie na pewno, bo myślę, że to jest najlepsza forma przekazu i żeby pokazać, że bycie patriotą jest na różnych poziomach, a właśnie flaga łączy się z patriotyzmem i że to nie musi być w bardzo oczywisty sposób wszystko pokazane. Na mojej fladze no to głównie widać kształty i za pomocą kształtów chciałam zamknąć naturę, która nas otacza, więc tak naprawdę mamy tu chmury, słońce, promienie słońca i zieleń, która się głównie kojarzy z naturą i wszystko jest na takim ciemnym tle, żeby było widać ten kontrast, bo no, natura jest dla mnie bardzo ważna. Najbardziej wolna czuję się w momencie, kiedy czuję się mała w stosunku właśnie do natury i na przykład kiedy jestem w górach i wszystko otacza, właśnie otacza mnie taka wielka natura, góry, czuję taki wiatr i jakiś trochę chłodu, jestem ja jedna mała sama i taka cisza.